Tutaj docieramy do Świątyni Ziemi, Kwiat Żyta, Alka Prus.
To dzień dobry, moi drodzy, dawno nie jeździłem na moto. Oj, dawno. Ostatni raz na Junaczku, jak nagrywałem filmik, który jest na kanale. A jakiś taki, wiecie, dziwny czas nastał, jak nie jedno to drugie i w zasadzie to nie było kiedy. Dlatego dzisiaj postanowiłem sobie zrobić cały wolny dzień i ruszam na Pojezierze Suwalskie. Ja te okolice mam trochę zjeżdżone już na motorze, nie powiem, że nie, ale lubię tam wracać. Poza tym zawsze trafię na jakieś miejsce, w którym jeszcze nie byłem, więc to jest na zasadzie takiego odkrywania. To coś, co lubię. Dzisiaj jakichś takich szczególnych planów nie mam, chciałbym zajechać w zasadzie w jedno, może dwa miejsca, tak konkretnie, a mam na myśli Muzeum Motoryzacji w Białej Oleckiej i nad jezioro Hańcza. A reszta po drodze, zobaczymy, co tam będzie ciekawego. Za chwil kilka zobaczycie, co z tego wszystkiego wyszło. Ale wracając do Pojezierza Suwalskiego, gdzie się dzisiaj wybieram, to rozciąga się ono na wschód od, że tak powiem, Mazur właściwych. Na Pojezierzu jest ponad 200 jezior, z których większość jest jeziorami tak zwanymi rynnowymi. Wiecie, długie, wąskie, kręte i o stromych brzegach. Przykładem może być tu właśnie jezioro Hańcza, które, no tak jak już przed chwilą wam mówiłem, chcę dzisiaj odwiedzić. Mimo iż większość jezior tutaj na Pojezierzu należy do zbiorników stosunkowo płytkich, właśnie tutaj znajdują się dwa najgłębsze jeziora w kraju, Hańcza i Wigry. Czy może troszkę źle powiedziałem, bo Wigry są piątym pod względem głębokości jeziorem w Polsce. Chodziło mi o to, że po prostu są w czołówce. Ale wiecie co, jeżeli chodzi o jezioro Hańcza i jezioro Wigry, to łączy je coś jeszcze. Chodzi mi tutaj o rzekę Czarną Hańczę. Rzeka przepływa właśnie przez oba jeziora i dalej płynie w kierunku kanału Augustowskiego, po czym wypływa za granicę i na terenie już Białorusi wpada do rzeki Niemen. Dobra, to jedziemy popatrzeć, co dzisiaj, że tak powiem, film drogi nam zaserwuje, bo sam jestem ciekaw. A taką jedną rzecz jeszcze wam dodam, mianowicie chodzi o kurtkę, o której wam wcześniej mówiłem. No to właśnie dzisiaj pierwszy test kurtki, takiej mocno letniej Helda. Pomyślałem sobie, że potestuję ją w temperaturach różnych, bo mam nadzieję, że będzie dzisiaj cieplej. Aktualnie jest, tak jak widzicie, 22 stopnie. No zobaczymy, jak będzie przy wyższych temperaturach, bo raczej kupiłem tą kurtkę na temperatury takie, wiecie, o 10 stopni wyższe, raczej około 30, 30 kilku stopni.
Pewnie dzisiaj takiej temperatury nie będzie, ale to chociaż zobaczę, jak to się sprawuje w temperaturach niższych. Jak zwykle zdam Wam relację na koniec sezonu, jak kurtka się sprawowała. Tak jak też mówiłem, do tej kurtki dokupiłem sobie jeszcze kurtkę przeciwdeszczową firmy Scott, taką z membraną. To też przetestuję i też Wam powiem, jak to wszystko ze sobą współgra. Wakacje w pełni! Jestem w Sitawce, o Sitawce w którymś tam filmie wspominałem już, ale może dzisiaj mam chwilkę, to przyjrzyjmy jej się troszkę bliżej. Na pierwszy rzut oka wioseczka na Podlasiu, jakich wiele, lecz jest coś, co ją wyróżnia, czego nie ma w innych okolicznych tutaj wsiach. No, przynajmniej mi nic nie wiadomo o tym, żeby coś takiego występowało. A mianowicie chodzi mi o deskale, które się tutaj znajdują. Z tego, co zdołałem się dowiedzieć, to właśnie koło gospodyń wiejskich zaprosiło pana Arkadiusza Andrejkowa, aby owe deskale namalował. No a na tych deskalach można znaleźć podobizny dawnych i, no, można powiedzieć, współczesnych mieszkańców właśnie wsi Sitawka. Na moje oko bardzo fajna inicjatywa. Myślę, że inne wsie, inne koła gospodyń wiejskich właśnie powinny brać przykład z tego typu działań. No bo jest co pooglądać, przyciąga to turystów. Jak się nad tym dobrze zastanowić, to same plusy. Ten deska to jest Wiktor i Wicio Grabowicz na nazwisko. No i muszę wam powiedzieć, że to jest ciekawa historia, bo ojciec został pojmany do niewoli, kiedy jego żona była w ciąży. No i żona, obawiając się o to, że mąż już nie wróci nigdy, nazwała syna imieniem męża. Wszystko się zakończyło dość dobrze. Ojciec wrócił do domu, no i tu się okazało, że mamy dwóch tak samo nazywających się panów. Dlatego na jednego mówili właśnie Wiktor i na drugiego Wicia. Wicia oczywiście na syna, a Wiktor na ojca. No i jedziemy dalej. O, jaki ładny plac zrobili w Dąbrowie Białostockiej. Taki ryneczek jakby. Całkiem nowy. Jak ktoś będzie chciał na lody, a będzie w okolicy, to widzę, że są. Ech, Podlasie, spójrzcie w lusterko, długa prosta, mam nadzieję, że widzicie. Przede mną długa prosta, na pewno widzicie. Tak to właśnie wygląda, jak nieraz już wspominałem. Wiecie, tak od 25 stopni, bo teraz jest 25 stopni, a świeci słońce i nadal jest w kurtce chłodno, chłodno. Przyjemnie.
Tutaj właśnie niedaleko Lipska są źródła rzeki Biebrza. Niedaleko stąd można powiedzieć, że się zaczyna. Jak ktoś kojarzy kiedyś polskie zakłady Unitra, to tutaj była jedna z fabryk, ale budynek już ewidentnie od wielu lat stoi opustoszały. Nie wiem, co tutaj akurat produkowano. Widzę, że okno powybijane, pewnie ktoś próbował się dostać, mimo iż tutaj widzę, brama jest zamknięta. Może jacyś fani urbexu. Labirynt to też w Lipsku, jak kogoś interesują takie klimaty, już chyba kiedyś raz wspominałem o nim. Ale jak ktoś nie ogląda moich filmów, a trafił akurat na ten jeden, to taka informacja przydatna. A tu dwa boćki sobie na latarni. No jakoś tak sporo tutaj patrzę i tutaj kolejne gniazdo, już są małe. Tam kolejne gniazdo. Wcześniej też było jedno gniazdo i tu jeszcze kolejne gniazdo. Upodobały sobie ten teren, ewidentnie. Tutaj za tym laskiem są bunkry linii Mołotowa. Oczywiście powstały one po podziale Polski paktem przyjaźni pana Ribbentropa z panem Mołotowem. Tutaj pomyślałem, że zajadę sobie na śluzę. O, jest akurat pełna. Z tej strony zobaczcie, jaki jest poziom wody. No tam jaki niski. O, kawałek przejedziemy przez las. Jest tutaj ograniczenie do 30 km na godzinę z tego powodu, że jest tutaj dużo ruchu pieszego i rowerowego, więc bez szaleństw. Tutaj widzę fajne miejscówka na odpoczynek, jeżeli ktoś miałby ochotę i był w okolicy. I tutaj całkiem fajna plaża z jakimś pomościkiem nawet. Miejscem na siatkówkę. No i tutaj muszę odbić chyba w prawo, tylko które prawo? A nigdy tutaj nie byłem nawet, wiecie. Coś taka ciekawa okolica, domki tutaj takie widać letniskowe. Sobie jadę przez te właśnie wioseczki i przyszła mi na myśl jeszcze jedna sprawa. Wiecie, czasem mnie pytacie o to, dlaczego ja na przykład nie jeżdżę pod namiot do jakiejś agroturystyki, tylko jak jestem na jakimś wyjeździe, to biorę sobie nocleg gdzieś tam w centrum miasta i to przeważnie jakiegoś takiego większego. Słuchajcie, ja na co dzień mieszkam w miejscowości, która liczy kilka tysięcy mieszkańców. Jest to miejscowość w zasadzie na takiej większej polanie w środku lasu, parku krajobrazowego, Puszczy Knyszyńskiej. Z każdej strony mam las, w którą stronę bym nie poszedł, to dosłownie po kilku, kilkunastu minutach jestem w lesie.
Wokoło tej mojej miejscowości są właśnie takie wioseczki, jeżeli sobie ktoś pomyśli o dzikim Podlasiu i tych wsiach, to właśnie te wsie mam w koło, tak? Ja mieszkając tutaj od no już 40 lat, że tak powiem, no już obyłem się z tym, jest to dla mnie normą i jak jestem na jakimś wyjeździe, to wolę pojechać do większego miasta, gdzieś się zakwaterować w centrum, żeby sobie po prostu móc zmienić otoczenie, tak? No bo jeśli mam to, co mam na co dzień i mam jeszcze nocować w agroturystykach na wsi, to słuchajcie, no to dla mnie to jest żaden fan, bo ja to mam na co dzień. Wiadomo, że jak ktoś pochodzi z dużego miasta, mieszka we Wrocławiu, Krakowie, Gdańsku, Poznaniu, czy jakimkolwiek innym dużym mieście, to dla niego to nie jest frajdą nocowanie w innym dużym mieście i wtedy by wolał właśnie tak wieś jakąś, czy jakiś namiot na dziko gdzieś nad jakąś wodą. No ale nie, ja mam wręcz przeciwnie. No i stąd jest właśnie mój taki wybór, żeby po prostu sobie szukać noclegów w większych miastach, a nie na wsiach. No bo po prostu lubię sobie czasem zmienić, że tak powiem, otoczenie. No i tutaj wjechałem do Puszczy Augustowskiej. To ma taki szczególny klimat ta puszcza, bo właśnie jest taka przejrzysta mocno. W sensie las nie jest porośnięty krzewami, tylko jak się popatrzy na niego, to jest właśnie taki przejrzysty. No coś mi tu Janosik krzyczy, że za 300 metrów będzie kontrola. No Janosik mnie ostrzegł. Co oglądali serię z wyjazdu na Litwę z Budzikiem, to pewnie pamiętają moment, jak żeśmy wracali i chcieliśmy zajechać na kartacze do tabaczarni. Nawet żeśmy zajechali, ale niestety powiedziano nam, że już kartacze dzisiaj się wyprzedały i nie ma. Tabaczarnię mam teraz po drodze, a w myśl zasady co się odwlecze, to nie uciecze, no to zajadę, potestuję.
No i jestem w tabaczarni. Pójdę, zapytam, czy są kartacze. Tak? Dobrze, to ja tylko pójdę się rozpakuję. No i moi drodzy, opuszczam tabaczarnię. No, zaraz wam trochę coś opowiem. Jak już się trochę stąd zbiorę i wyjadę.
Siema chłopy. Tutaj żeśmy właśnie z Budzikiem skręcali na Rygol i tam jest karczma Trojaczki, tam też są kartacze. No właśnie, kartacze. Pierwsza rzecz to chciałbym podziękować za lokalizację. Dostałem ją od jednego z moich widzów z nickiem Warmia Ukryta.
Tutaj jakiś taki plac krzyży. Z czystym sumieniem wam rekomenduję kartacze w tabaczarni. Cenowo jest bardzo ok, 24 zł kosztuje porcja. A słuchajcie, jak zamawiałem, to pani, która przyjmowała ode mnie zamówienie, spojrzała na mnie, rzuciła okiem i mówi do mnie, jeden, tak? Ja mówię, nie, nie, no chciałbym porcję, że dwa, żeby były. Powiedziała, ok. No i za chwilę dostałem dwa kartacze. Jakież moje było zdziwienie, gdy je ujrzałem, moi drodzy, były tak wielkie, że nie podołałem. Zjadłem półtora i te pół to było tak już, wiecie, na wcisk, nie? Być może bym jeszcze wcisnął te pół, jakbym tam posiedział jeszcze z pół godziny, ale to już by było takie solidne obżarstwo i potem ciężko jest jeździć motocyklem po takich akcjach. W tej tabaczarni już zjadłem, musiałem chwilę posiedzieć, żeby dojść do siebie. To znalazłem tutaj niedaleko, jakieś 30 minut drogi, osadę prusko-jaćwińską. Może być ciekawy temat, więc no, jadę zbadać. Suwalszczyzna właśnie to są takie pagórkowate rejony, tak jak tu widzicie. Fajnie to wygląda, szczególnie wiecie, jak się przyjedzie z Podlasia tutaj na Suwalszczyznę. Właśnie, teraz tak sobie przypomniałem, że czasem jak czytam różne fora motocyklowe, podróżnicze i tak dalej, to często Podlasie jest mylone z Podlaskim. Słuchajcie, Podlaskie to jest województwo, a Podlasie to jest rejon. I Podlasie i Siema, Podlasie i Suwalszczyzna tworzą województwo podlaskie. Także nie mylcie tych dwóch pojęć. Bo mówiąc, że się chce jechać na Podlasie, się jedzie na Podlasie, a mówiąc, że się chce jechać do Podlaskiego, no to można mieć na myśli też Suwalszczyznę na przykład. A jak widzicie, to troszkę różne rejony są. Tutaj jest dużo jezior i teren jest taki pagórkowaty, a na Podlasiu jest płasko, równo i trochę dziko. Chociaż dziko to tutaj też jest. Przejeżdżam właśnie przez Sejny. Tutaj Sejny to można przyjąć, że jest to taka stolica kartacza. I gdybym tam w tabaczarni nie zjadł tych kartaczy z różnych powodów, to właśnie bym zjadł je tutaj. Bo tutaj myślę, że kartacze to można znaleźć w wielu miejscach. Wiem, że nawet w sklepach sprzedają takie gotowane, można po prostu sobie kupić, żeby sobie zjeść w domu. No ale ja to mam takie jedno upatrzone miejsce tutaj, a dokładnie jest to to miejsce, restauracja, która nazywa się Skarpa. Tak nie ukrywam, że celowo wybrałem sobie taką drogę, która ma jakieś zakręty, bo lubię. Ostatnio właśnie jak nagrywałem filmik o Junaczku, to właśnie tam też wspominałem, że ja to takimi drogami bardziej lubię jeździć niż krajówkami czy tam innymi eskami. Dla mnie sprawia więcej przyjemności.
I tak jadę 80, tyle co tym junaczkiem jechałem. Wszystkie już tutaj miejscowości mają nazwę w dwóch językach. No tutaj na dojeździe do tego miejsca, gdzie jadę, no to jest kawałek takiej drogi szutrowej wzdłuż torów, ale raczej taka w miarę okej szutrówka. Także jeżeli ktoś jakimś takim motocyklem bardziej sportowym, czy cruiserem jakimś, czy w coś w ten deseń, to śmiało, śmiało. Bez większego problemu przejedziecie. Osada Jaćwiesko-Pruska. O, to właśnie tu jedziemy. No na sam koniec jest też asfalt. Widać, ja jechałem jakąś taką drogą. Wydaje mi się, że tutaj też można jednak dojechać asfaltem, tylko troszkę inaczej jadąc. Ojojo, jaka brama. No i jestem na miejscu. Idziemy popatrzeć.
Tutaj jak widać strzelnica, można sobie z łuku popykać. A my idziemy dalej. Jaćwingowie, którzy tutaj mieszkali, no to jako ciekawostkę powiem Wam, średnia wysokość tam przeciętnego takiego jaćwinga to była 1,40 m. Więc no, na motocyklach dzisiejszych raczej by sobie nie pojeździli. Tak mniej więcej wygląda obozowisko człowieka sprzed jakichś 8-12 tysięcy lat. No, według oczywiście tutejszej aranżacji. Tutaj mamy pruską wieżę oblężniczą. Tak to wyglądało. A tutaj pójdziemy teraz zobaczyć. Jest most zwodzony, jest fosa. Wszystko się zgadza. Wejdziemy do środka zobaczyć. Tak mniej więcej wyglądał gród pruski. O, nawet mieli gaśnicę. Ale wszystko jest pozamykane na kłódki, więc możemy sobie tylko to obejrzeć z zewnątrz. A tu mamy wejście na górę bramy. Wchodzimy, zobaczymy. Tak to, moi drodzy, wyglądało. Albo przynajmniej tak to wygląda tutaj i teraz. Jest mega dużo komarów. Kurczę, dobrze, że jestem w ubraniu motocyklowym, bo bym się chyba zapłakał.
Współczuję tym Państwu, którzy tutaj są w krótkich spodenkach i krótkiej koszulce. To chyba pierwszy raz, kiedy nie zazdroszczę, a współczuję. Kurczę, już nie będę Wam pokazywał, ale zaglądałem przez okno do jednej z tych chatek. I wewnątrz normalnie są łóżka, jest pościel, więc domyślam się, że można sobie tutaj wynająć jako nocleg. Ciekawe, ciekawe. Trzeba by się było dowiedzieć coś bardziej na ten temat, jak ktoś byłby zainteresowany. A ja idę dalej. Jar wodny, który się zowie Stopa Diabła. Świątynia wody. A to jest obelisk Królestwa Litwy. A tak wyglądała łódź podróży z Królestwa Zmarłych do Królestwa Żywych i z Królestwa Żywych do Królestwa Zmarłych. Tutaj docieramy do Świątyni Ziemi, Kwiat Żyta, Alka Prus. A tutaj miejsce zdecydowanie biesiadowe. To tutaj właśnie Jaćwindzy sławili pieśń swoich wielkich wojowników. Teraz idziemy po Alei Chwały Prusów i Jaćwingów. Wchodzimy do Świątyni Ognia. Ja bym powiedział, że jest to aktualnie świątynia komarów.
No i opuszczam osadę jaćwieńsko-pruską.
Przyjechałem zatankować 99 litrów, ale nie ma pistoletu. I jak ja zatankuję?
Tutaj zobaczcie, kawałek ciekawej drogi się zapowiada. O, tam dobrze widać radar natowski. To już tak coś bardzo mocno górzyście się robi. Piękna, malownicza droga, co? Jakby ktoś wam nie powiedział, że to podlaskie, to nie wiem, czy byście zgadli. Oczywiście mówię do osób nie stąd. Tak, tak, podlaskie, nie Podlasie. Bo niektórzy te tereny nazywają nawet małymi Bieszczadami, ale sam osobiście raczej nie wyciągał tak daleko idących wniosków. Jednak do Bieszczad to tutaj troszkę brakuje, co nie znaczy, że nie jest tutaj pięknie, bo jest. Tutaj, jak widzicie, jest Góra Cisowa, jedna z bardziej rozpoznawanych gór na Suwalszczyźnie, zwana także Suwalską Fujiyamą. Ma wysokość jakieś 256 metrów nad poziomem morza, ale też niedaleko jest tutaj góra zamkowa i jeżeli chcecie sobie pooglądać fajne widoczki z większej wysokości, to myślę, że warto sobie tutaj na tę górkę się wdreptać, bo widoki są naprawdę warte tych kroków, które trzeba pokonać, aby wejść na górę. Tutaj też niedaleko, tak ja wiem, w linii prostej, może 4-5 km jest wieś Smolniki, a tam jest punkt widokowy, który się nazywa u Pana Tadeusza. Jest to taki, wiecie, prywatny punkt widokowy. Jest tam zrobiona taka platforma drewniana, jak dobrze pamiętam, mniej więcej na wysokości 225 metrów nad poziomem morza. Sam wstęp na właśnie tą platformę widokową jest płatny. Ja tam byłem ostatnio jakieś 2-3 lata temu i to kosztowało 2 zł. No teraz pewnie jest troszkę więcej, ale myślę, że też ta opłata raczej będzie jakaś taka drobna. Tam obok można kupić sobie jakieś widokówki, pamiątki i tak dalej. Także jeżeli ktoś będzie w okolicy, to myślę, że warto sobie zajrzeć, bo widok jest całkiem ok. Platformy widać północno-wschodnią część Suwalskiego Parku Krajobrazowego. Jak dobrze też pamiętam, to było tam widać jakieś jezioro, może nawet dwa jeziora, tak mniej więcej po środku. Jak będę miał jakieś tam zdjęcia, to wam tutaj wrzucę, jak to wygląda. A w oddali pamiętam tylko, że było właśnie widać górę Cisową, którą niedawno mijałem właśnie. Jako ciekawostkę mogę wam jeszcze tylko dodać to, że właśnie tutaj w tych rejonach kręcony był film pod tytułem Pan Tadeusz, pana Andrzeja Wajdy. No i już pewnie domyślacie się, skąd się wzięła nazwa tego właśnie punktu widokowego.
No, skoro jesteśmy już tutaj, to kolejnym miejscem wartym odwiedzenia jest niedaleko położony trójstyk granic Polska, Litwa, Rosja o nazwie Wisztyniec. Jak pewnie wiecie, nasz kraj ma 6 trójstyków. Ja byłem na 4, na 2 nie byłem. Nie byłem na polsko-słowacko-ukraińskim, no bo to jest w górach, tam jeszcze nie dotarłem. Ale też nie byłem na polsko-białorusko-litewskim. Tak, to ten najbliżej mojego domu. Pewnie kilka razy w roku przejeżdżam, kilkanaście, być może nawet kilka kilometrów od niego, ale jeszcze jakoś tak nigdy tam nie trafiłem za bardzo. Pewnie się kiedyś tam wybiorę, no ale wracając do Wisztyńca, to wydaje mi się, że to jest jeden z takich najbardziej dostępnych trójstyków w Polsce. Mogę go porównać do trójstyku na przykład Polski, Czech i Słowacji lub Polski, Czech i Niemiec, bo tamte trójstyki też są łatwo dostępne i takie, no, troszkę zagospodarowane, można by tak powiedzieć. No właśnie tak sobie teraz uświadomiłem, że dzisiaj też przejeżdżałem bardzo blisko trójstyku Polska, Litwa, Białoruś. Byłem dosłownie kilkanaście kilometrów obok. I jakoś tak nie przyszło do głowy, żeby tam zajechać. To będę musiał się zorientować, czy tam można teraz dojechać, jak to tam wygląda teraz, czy to jest w ogóle przejezdne i tak dalej. No ale to już w domu na spokojnie. Jak będziecie chcieli się wybrać na trójstyk, to szkoda by było nie zajechać, bo to praktycznie po drodze. Jakieś kilkanaście kilometrów wcześniej są zabytkowe mosty w Stańczykach. A myślę, że warto tam zajechać, bo są to jedne z najwyższych mostów w Polsce. Wysokość ich jakieś 36 metrów, jak dobrze pamiętam, może nawet troszkę więcej, a długie są na 180 metrów. Mówię tutaj oczywiście w liczbie mnogiej, bo mosty są dwa i są bliźniacze. Jest most północny i most południowy. A jako pierwszy most wybudowano właśnie most południowy, następnie most północny. I tak jak się trochę patrzy na nie z drona, to przypominają mi takie rzymskie akwedukty. Chociaż to nie było na wodę, a dla linii kolejowej. A obok mostów jest też wieża widokowa, z której można sobie właśnie pooglądać te mosty z troszkę innej perspektywy niż poziom gruntu, że tak powiem. Jako ciekawostkę dodam wam tylko, że tymi mostami właśnie w latach 40. transportowano kamienie do budowy kwatery Hitlera, czyli Wilczego Szańca w Gierłoży. A bardziej współcześnie to na przykład mosty zagrały w filmie Ryś. Cofające się spod mosty wojska napoleońskie zatopiły podobno skrzynie pełne pieniędzy.
Kurczę, muszę wam powiedzieć, że wszystkie te motocykle są naprawdę, ale to naprawdę w świetnym stanie.